Panie prezesie, wzajemnie sobie gratulujemy. Nareszcie efekt osiągnęliśmy po długich oczekiwaniach,
No jeszcze nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze na rowerze nie jedziemy, ale
ale trzymam Pana za słowo, za podpis złożony pod umową, z której wynika, że piętnastego czerwca dwa tysiące czternastego roku powinniśmy razem z mieszkańcami wsiąść na rowery. Na konstanciński system rowerowy będzie wtedy uruchomiony. O, gratuluję.
będziemy starali się dotrzymać słowa. Deklaracja była.
Tak.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Pokażemy tylko jeszcze.
No to jeszcze otworzymy może umowę jedną, tak, żebyście Państwo zobaczyli. Tak.
Jest podpisane.
Dziękujemy. Ja chcę powiedzieć, że się bardzo cieszę, że jesteśmy pierwszą okołowarszawską gminą, która uruchomiła, uruchomiła ten system rowerowy, który jest spójny z systemem warszawskim. I powiem nieskromnie, że nasza gmina Konstancin-Jeziorna zasługuje na to. Jesteśmy nietuzinkową gminą o pięknym krajobrazowym charakterze i wszystkich mieszkańców naszej gminy zapraszamy na te rowery, by można było się przejechać. Zapraszamy turystów, kuracjuszy, a przede wszystkim warszawiaków. Chcę także tutaj z tej okazji korzystając podziękować młodym entuzjastom, którzy są tutaj z nami, tego systemu rowerowego, za to, że nas wspomagali, naciskali na mnie ciągle, żeby ten system po prostu został uruchomiony. I wszyscy myślę, że dzisiaj wspólnie z tego sukcesu się cieszymy. Przesiadamy się z autobusów, z elek, samochodów osobowych na rowery, a rekreacyjny charakter naszej gminy temu sprzyja.
<clears throat> Chciałem powiedzieć, że w ramach jakby przygotowań już <clears throat> w trakcie, kiedy wiedzieliśmy, że, że, że zostaliśmy wyłonieni jako operator, przygotowaliśmy już, rozpoczęliśmy pracę nad identyfikacją wizualną systemu konstancińskiego roweru miejskiego. I przygotowaliśmy dla mieszkańców Konstancina sześć propozycji logotypów, które będą <clears throat> poddane głosowaniu mieszkańców i jakby ten, który zyska najwięcej głosów, będzie oficjalnym logotypem, jakby takim punktem wyjścia do identyfikacji całego systemu konstancińskiego roweru miejskiego. O szczegółach, jak to będzie ogłoszone, to już może e, <clears throat> tak powiem, Państwo z, z, z Urzędu Miasta powiedzą, natomiast my zaproponowaliśmy te sześć logotypów, które były po prostu wybrane tutaj przez władze i myślę, że spodobają się, czekamy na wybór najlepszego.